Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Od lat na rynku przechwytywarek wideo brakowało boleśnie jednego typu urządzenia. Odkąd YouTube wspiera 60 fps, bardzo ważnym stało się, by wszystkie systemy do chwytania gameplayu dotrzymywały mu tempa. Karty wewnętrzne i te na USB 3 szybko doścignęły wydajnością oczekiwania graczy. Dziś bez problemu kupić można wewnętrzną kartę, która nagra nieskompresowane 1080p w 60 Hz z dowolnego urządzenia HDMI. Ale stagnację przeżywała inna kategoria – przenośne karty do przechwytywania, urządzenia do nagrywania gameplayu bez wykorzystywania komputera, nagrywające je bezpośrednio na kartę pamięci. Te od lat oferowały nie tylko gorszą jakość obrazu, ale też uparcie ograniczone były do 30 klatek na sekundę. To zmieniło się nareszcie wraz z nadejściem Live Gamer Portable 2 od Avermedii, pierwszego na rynku konsumenckiego systemu do zgrywania wideo w pełnym 1080p i 60 Hz bez konieczności używania komputera. Wystarczy wpiąć Avermedię do portu HDMI konsoli dołączonym kablem, w wyjściowy port LGP wkładamy kabel HDMI idący do telewizora, a zasilanie pobieramy z portu USB. Nie potrzeba nawet gniazdka z prądem. Teraz, gdy chcemy nagrać dowolny fragment gameplayu, wystarczy wcisnąć przycisk na obudowie urządzenia, by zacząć nagrywanie. Rozgrywka zapisywana jest w czasie rzeczywistym na kartę pamięci, a obraz wciąż przesyłany bez opóźnienia do telewizora dzięki przelotce. Proste i naprawdę przydatne. Zastosowań jest multum. Od nagrywania gameplayu z konsol, przez profesjonalnych dziennikarzy czy youtuberów, którzy muszą nagrywać zawartość w trasie, po łapanie gameplayu z pecetów bez dodatkowego obciążania komputera. Gotowe nagranie przenieść możemy na komputer po prostu wyciągając kartę micro SDHC z obudowy albo wpinając kabel USB Avermedii do peceta i przełączając zgrywarkę w tryb przesyłania danych. Live Gamer Portable 2 może być wykorzystywane również jako klasyczna przechwytywarka desktopowa. Korzystając z przełącznika na froncie zmieniamy tryb jej działania z niezależnego na akcesorium komputerowe. Wówczas można ją połączyć kablem USB z komputerem, by wykorzystywać do nagrywania rozgrywki i streamowania w programach takich jak OBS. Jacki audio na froncie pozwalają też na wpięcie się headsetem do dodawania komentarza do nagrań w czasie rzeczywistym, choć jest to rozwiązanie skierowane raczej do amatorów. Profesjonaliści wolą używać do tego specjalistycznych rozwiązań. Dostępna jest również darmowa aplikacja ReCentral 3 umożliwiająca konfigurację urządzenia, a także bezpośrednie przechwytywanie obrazu na dysk twardy komputera, tak jak w innych urządzeniach tej klasy.
Czysto teoretycznie więc Avermedia LGP2 jest solidną kartą o imponujących możliwościach i bardzo pożądaną funkcją przechwytywania gameplayu w 60 fps w trybie mobilnym. Ale oczywiście nie wszystko złoto, co się świeci, więc jeżeli chcielibyście wyposażyć się w taką zabawkę, należy pamiętać o szeregu ograniczeń wynikających z kategorii tego systemu. Największym problemem jest jakość nagrań, co nie będzie niespodzianką dla nikogo, kto usłyszy, że LGP nadal wykorzystuje standard USB 2.0. W trybie przenośnym jakość obrazu ograniczona jest do zaledwie 20 megabitów na sekundę, co jest wartością całkiem przyzwoitą dla większości zastosowań. Na przykład nagrywając gameplay z konsol zeszłej generacji wysyłających obraz w 720p, jest to przepustowość wystarczająca dla ładnego, stosunkowo ostrego obrazu we wszystkich prócz najbardziej wymagających warunków nagraniowych. Przeskoczmy natomiast do aktualnej generacji i w 1080p zaczyna robić się dla kodeka dość tłoczno. Nagrania zaczynają charakteryzować się typową dla H264 szarawą mgiełką pokrywającą czerni, a dynamiczne sceny w 60 fps-ach zamieniają się w delikatną sieczkę. Nie będzie to dużym problemem na YouTube, gdzie strona sama mocno kompresuje filmy i wszystko traci na jakości, ale gdy już na wejściu wrzucać będziemy materiał o niższej ostrości, osiągniemy ostatecznie odrobinę gorszy efekt niż moglibyśmy, gdyby karta mogła nagrywać w 30 czy 40 megabitach, co jest dziś absolutnym minimum dla kart wewnętrznych. Dużo lepiej jest w trybie desktopowym. Podłączona do komputera karta może nagrywać nawet w imponujących 60 megabitach, co robi spore wrażenie, biorąc pod uwagę, że korzysta ze starusieńkiego interfejsu USB 2.0. Nie jest to natomiast obraz nieskompresowany, szczególnie na gradientach widać, że karta przesyła komputerowi obraz przetworzony o jakości odbiegającej od tego, co wysyła konsola. Efektem ubocznym jest też około półsekundowe, ale zmienne w czasie opóźnienie podglądu obrazu. Lag jest na tyle mały, by dało się grać w proste gry czy streamować w ten sposób obraz, ale w tytułach bardziej dynamicznych będzie to duży problem. Latencja na poziomie paruset milisekund jest oczywiście nie do usprawiedliwienia, ale też sam producent nie sugeruje, by z podglądu korzystać do grania. Zamiast tego powinno korzystać się z wbudowanej przelotki HDMI i grać na telewizorze. Podgląd w aplikacji RECentral pozostaje, cóż, tylko podglądem. Próbowałem grać tak w Wipeouta, Injustice czy Chipa i Dale'a i niestety pół sekundy opóźnienia dawało mi się ostro we znaki. Ostatecznie jednak jest to najlepsze rozwiązanie dla graczy przenośnych, a rozumiem przez to takich, którzy chcą nagrywać bez peceta. Współczesna alternatywa po prostu nie istnieje, żadna inna karta tej klasy nie nagrywa 60 fps-ów, a i 20 megabitów na sekundę to więcej niż oferuje większość zgrywarek konkurencyjnych. Więc krytykowanie systemu za to, że karta przenośna, zasilana po USB, nie daje takiego samego efektu jak potężniejsze karty wewnętrzne, wydaje mi się trochę nie na miejscu.
Live Gamer Portable to system celujący w bardzo konkretne grono ludzi, którzy chcieliby przenieść ciężar przechwytywania obrazu na zewnętrzne urządzenie, częściowo bądź całkowicie eliminując komputer z tego równania. Może być dobrą kartą dla grających na laptopach, które same nie dałyby rady z nagraniami, czy konsolowców, którzy nie chcą bądź nie mogą odpalić peceta tylko po to, by nagrać gameplay. No i na przykład przedstawicieli prasy, którzy mogą zabrać LGP2 na pokaz prasowy nowej gry bez konieczności zabierania ze sobą całego laptopa. To taka karta, która chce robić wszystko i każde zadanie spełnia przynajmniej dostatecznie. Kartę dostałem do recenzji od firmy Avermedia, która w ramach testu postawiła tylko jeden warunek, by w materiale wspomnieć jeszcze o tym, że jeżeli spodobał wam się koncept Live Gamer Portable 2, ale karta wydaje się dla was zbyt skomplikowana, zbyt droga lub przepełniona funkcjami, których nie potrzebujecie, to istnieje jej sporo tańsza, uproszczona alternatywa LGP Lite. To junior Avermedii o bardzo podobnej metodzie działania z paroma różnicami. Najważniejszą jest to, że nie ma gniazda na kartę, więc do działania wymaga komputera z portem USB i nie może zgrywać obrazu bez niego. Po drugie, nagrywa tylko w 30 fps-ach. Po trzecie, podobnie jak pozostałe karty USB 2.0, generuje opóźnienie w podglądzie nagrania, więc zmusza do grania na telewizorze przez wbudowaną przelotkę HDMI zamiast prosto w okienku programu. Natomiast jeśli starczy Wam 30 fps, to jest to dużo tańsza metoda na uzyskanie wysokiej jakości obrazu z dowolnego urządzenia HDMI. Avermedia LGP2 pozostaje natomiast bezsprzecznie dużo bardziej wielozadaniowym i kompetentnym systemem, co odbija się również w jego cenie. Jeśli wierzyć Amazonowi, mówimy tu w tym momencie o minimum 750 zł. To sporo jak na zgrywarkę, ale w tym momencie jest to jedyna sensowna opcja dla chętnych na przechwytywanie w drodze.